Drodzy przyjaciele Fundacji S O S Obrony Poczętego Życia i Fundacji Edukacji przez Media, pragnę Wam złożyć najlepsze życzenia świąteczne. Życzę pokoju, jaki niesie Chrystus, rodząc się w stajni betlejemskiej. Jak w jednej z kolęd śpiewamy, nie było miejsca dla Ciebie w Gospodzie. Narodził się w stajni betlejemskiej, powołał prostych pasterzy, a później władców krajów pogańskich i oznajmił pokój światu. Kochani, życzę, żeby te święta były pełne pokoju, radości i pełne Boga. Kiedy będziemy się dzielić tym białym opłatkiem, symbolem i chleba eucharystycznego, i tego na co dzień, chciejmy pamiętać szczególnie o biednych, o cierpiących, o tych, którzy potrzebują pomocy. Będę o Was pamiętał w modlitwie, kiedy będę zasiadał do stołu wigilijnego. Niech te, to puste miejsce symbolizuje przez cały rok potrzebę dzielenia się sercem z ludźmi potrzebującymi, biednymi. Życzę zdrowych, błogosławionych świąt Bo- Bożego Narodzenia.